Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z najlepszymi książkami 2022 roku. W końcu taki film się pojawia. Powiem Wam, że zeszły rok był dość dziwny pod względem czytelniczym. Nie był tak satysfakcjonujący na pewno jak 2021, ponieważ w 2021 przeczytałam dużo książek, które po prostu skradły moje serce. W zeszłym roku tego nie było. Nie było żadnej książki, która tak totalnie, jakby wiecie, stała się po prostu, no może jedna, dwie się takie zdarzyły, które stały się ulubieńcami życia, ale tak to nie było takich. Były książki, którym dawałam 4 gwiazdki, które naprawdę bardzo mi się podobały. Nie wiem, czy była jakakolwiek książka na 5 gwiazdek, wydaje mi się, że nie. Książki na 4,5 gwiazdki też się zdarzyły, ale jakby no nie był to jakiś bardzo dobry rok pod względem książek i nie przeczytałam ich tak wiele, bo przeczytałam około 100 książek. Jakby dla każdego ta liczba świadczy co innego. Dla mnie nie jest to aż tak dużo, ale jakby wiadomo, nie o liczby tutaj chodzi. Tak, ale mam dużą motywację na 2023 na pewno, żeby znaleźć więcej takich perełek, które wiecie, zostaną ze mną na zawsze. Więc taki jest plan. Ale tak, przejdźmy do tych tytułów, które najbardziej mi się podobały w 2022 roku. Nie wybrałam 10, tylko trochę więcej, bo chyba 12, 13, coś takiego. Pomyślałam, że jakby nie będę się ograniczać do tych 10 najlepszych, bo czasami ciężko jest wybrać, więc tak. I nie są tutaj takie książki, pamiętajcie, które są moimi nie wiadomo jakimi ulubieńcami. To są książki, które w jakimś stopniu się wyróżniały na przykład, które po prostu jak na nie spojrzałam, to poczułam, że powinny być w tym filmie. Nie zawsze one mi się aż tak strasznie podobały. Kierowałam się całkowicie intuicją i sercem, więc tak, myślę, że możemy już przejść do tych książek. Czekajcie, bo tutaj to wygląda, jakbym jakiś ołtarzyk zrobiła tą książką. Nie, po prostu robiłam zdjęcia. Aha, i chciałam tylko powiedzieć, że kolejność tutaj tych książek jest całkowicie przypadkowa, więc tak, tym się po prostu nie sugerujcie. Pierwszą książką, którą mam tutaj pod ręką, jest Ucichło Marii Karpińskiej. Jest to historia bardzo taka moja, uderzająca w moje gusta, ponieważ mamy tutaj książkę o po prostu życiu, o przemijaniu, o śmierci, o stracie i samotności. Jest to bardzo taka melancholijna historia, bardzo smutna, ale nie jest ona jakby taka na siłę smutna, tylko po prostu jest bardzo prawdziwa i ja to właśnie lubię w takich książkach, gdy one dają taką prawdziwą postać tego smutku i samotności. Tutaj mamy historię pewnego mężczyzny, który stracił swojego przyjaciela. Widzimy to, jak on sobie z tym radzi, jak inne osoby radzą sobie z tą stratą. Widzimy człowieka, który wybiera pewną rzecz, którą myślę każdy człowiek jakby inaczej oceni, bo niektórzy wezmą to za odważny ruch, a inni wezmą to za tchórzostwo i egoizm. Jest to strasznie ciekawe. Takie książki zawsze jakby zostawiają jakiś ślad w człowieku, takie mam wrażenie, takie pole do własnej interpretacji, przemyśleń i w zależności od tego, w jakim punkcie życia jesteście, tak też odbierzecie pewne aspekty tej historii i naprawdę to mi się w niej bardzo podobało. Jedna z lepszych książek tego typu, jakie czytałam, takiego gdybania właśnie o życiu. Następnie coś, czego myślę się tu kompletnie nie spodziewacie. Ja chyba też się tego tu nie spodziewałam, ale ta książka dała mi tyle radości. Ona nie jest obiektywnie jakaś niesamowicie wspaniała, dobra i nie wiadomo co mi dała, ale po prostu się przy niej tak świetnie bawiłam, gdzie ja dużo science fiction nie czytam, a to są właśnie opowiadania science fiction, Miłość, Śmierć i Roboty. Na Netflixie jest też ekranizacja, więc ja sobie to, czytając jedno opowiadanie, oglądałam później jego ekranizację i była to fajna taka jedna spójna całość. Powiem Wam, że ja naprawdę przepadłam, jeśli chodzi o te opowiadania. To są tak odklejone historie, z jakimi nigdy w życiu nie miałam do czynienia. Nigdy nie przypuszczałam, że mózg człowieka może wymyślić coś takiego, tak absurdalnego, ale w tym wszystkim inteligentnego. Wiecie, mamy tutaj różne tematy, od takich śmiesznych, lekkich do nawet politycznych, gdzie jogurt przejmuje na przykład władzę. I na pewno jest to, wiecie, takie lekka igiełka w stronę polityki. Naprawdę bardzo takie świeże. To był taki powiew świeżości dla mnie, bo nigdy nie czytałam czegoś takiego i zapadło mi to bardzo w głowie, w pamięci i będę o nich jeszcze długo pamiętać, więc pomyślałam, że je tutaj dam, bo na to zasługują. Następnie mam też książkę, która na pewno musiała się tu znaleźć, bo strasznie mi się spodobała, czyli I nie było już nikogo Agaty Christie. Wiem, że jestem chyba ostatnią osobą, która nie przeczytała tej książki, ale już to zrobiłam, już przeczytałam i już rozumiem też te zachwyty nad tą historią, bo pomimo tego, że to jest bardzo cienka książka, uważam, że jest po prostu taka kompletna. Mamy tutaj historię 8 osób, które przybywają na wyspę, zostały zaproszone przez pewnego tajemniczego właściciela willi. To są jakby całkowicie przypadkowe osoby. Przybywają na tę wyspę i okazuje się, że właściciela nie ma, ale są dwie inne osoby, które jakby będą się tą willą zajmować i nimi. Jest to kryminał, więc oczywiście pojawia się śmierć, więcej niż jedna. I wydaje się, że może być ona powiązana z pewnym wierszykiem o żołnierzykach. Tyle Wam powiem. Jest to naprawdę coś świetnego. Niczego mi w tym kryminale nie brakowało, a rzadko się to zdarza. Do tego zakończenie było bardzo takie Łączące wszystkie kropki, wyjaśniające wszystko krok po kroku, co mi się strasznie podobało. Naprawdę bardzo, bardzo dobry. Dalej mam reportaż. Reportaż, który może być trochę kontrowersyjny, mam wrażenie, przez jedną z autorek, czyli Maję Staśko. Druga autorka to Patrycja Wieczorkiewicz. Wiem, że o Mai Staśko jest wiele różnych opinii. Ja tutaj nie mówię o autorce, a mówię o książce, ponieważ autorki całkowicie oddały głos kobietom, które doświadczyły przemocy seksualnej, różnych jej odmian. Widzimy tutaj osoby, które każda na własny sposób radziła sobie z tym, co się jej przytrafiło. Niektóre reakcje były naprawdę bardzo, bardzo dziwne, absurdalne. Dla wielu osób mogą być one niezrozumiałe. Jak na przykład osoba, która była ofiarą gwałtu, może później spotkać się z gwałcicielem, żeby ponownie się z nim przespać, ale już na własnych warunkach. No, niekiedy te zachowania były skrajne, ale naprawdę zostało to świetnie przedstawione, bo po prostu oddały tym kobietom głos, co rzadko się niestety zdarza. Następna książka to Niespokojni ludzie. I to była historia, którą na pewno doceniłam z czasem, w sensie i tak mi się podobała bardzo, gdy ją czytałam, ale po czasie coraz bardziej ją doceniam, więc pomyślałam, że zasługuje na to też, żeby tutaj być w tym filmie. Niespokojni ludzie to jest historia, która zaczyna się dość śmiesznie, bo zaczyna się nieudanym napadem na bank. Osoba, która dokonuje tego napadu na bank, musi wziąć zakładników, którzy akurat to są losowi ludzie, którzy po prostu oglądają pewne mieszkanie pod wynajem. No i jakby zostają tam uwięzieni w tym mieszkaniu. Ale gdy policja przyjeżdża na miejsce, to okazuje się, że osoba za to wszystko odpowiedzialna zniknęła. Po prostu my w tej książce poznajemy historię życia każdego z bohaterów, który się znalazł w tym mieszkaniu. I na początku ta książka w ogóle nie trzyma się jakiegokolwiek, jakiegoś takiego ładu. Była bardzo chaotyczna, ja nie wiedziałam, w którą stronę to idzie. Trochę się gubiłam w tej historii, ale z czasem zaczęło to nabierać coraz większego sensu i później skradło troszkę moje serce. Mam wrażenie, że ta książka po prostu w taki bardzo, bardzo specyficzny i oryginalny sposób prześwietla trochę jakby człowieka i pokazuje w każdym tym bohaterze problemy, z którymi, myślę, większość ludzi się mierzy w większy albo mniejszy sposób. Naprawdę jest przepiękna ta historia i tak jak mówię, bardzo oryginalna, więc zasługuje na wyróżnienie. Kolejna książka to również reportaż, czyli Rzeczy osobiste Karoliny Sulej, opowieść o ubraniach w obozach koncentracyjnych i zagłady. Jak wiecie, ja bardzo interesuję się tą tematyką wojenną, tematyką obozową, więc takie zwyczajne książki opowiadające o codzienności w obozach nie są już dla mnie jakieś takie bardzo zaskakujące, nie znajduję tam jakichś takich faktów, o których na przykład nigdy nie słyszałam.
A tutaj autorka naprawdę skupiła się na tym konkretnym aspekcie obozów, czyli właśnie na ubraniach, które w bardzo dużym stopniu przyczyniały się do jakby losów człowieka w obozie, tego jak był tam traktowany, czy przeżył w ogóle. Naprawdę strasznie ciekawa perspektywa, bardzo otwierająca oczy i poszerzyła po prostu ta książka moją wiedzę na temat obozów koncentracyjnych, więc jeżeli potrzebujecie czegoś takiego głębszego w tym temacie, to myślę, że ta książka idealnie się sprawdzi, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe spojrzenie na całą sytuację. <laughs> Następnie mam coś, co też sama się dziwię, że ta książka tej autorki jest tutaj, ale jest, ponieważ całkowicie mną wstrząsnęła, gdy ją czytałam, czyli Colleen Hoover, Wszystkie nasze obietnice. Czekajcie, stop. <laughs> Wiem, że jakby są dwa obozy. Obozy, które uwielbiają Colleen Hoover i obozy, które Colleen Hoover nie cierpią. Ja jestem gdzieś tutaj, skłaniająca się trochę w tę stronę, ponieważ jakby uważam, że książki tej autorki są toksyczne, uważam, że to są czytadła, nie obrażając tutaj nikogo, jakby ja też lubię sobie poczytać książki luźne, które są takimi właśnie czytadłami dla mnie, ale uważam, że te książki niosą ze sobą trochę więcej złego niż dobrego. Jednakże ta książka, Wszystkie nasze obietnice, totalnie mnie rozwaliła emocjonalnie i uważam, że to jest jedyna, jaką przeczytałam, dobra książka tej autorki, bo uważam, że to jest dobra historia. Uważam, że to jest jedna z lepszych, jakie przeczytałam w tym gatunku, czyli właśnie w tych obyczajówkach romantycznych. Poznajemy tutaj historię pewnego związku, małżeństwa. I mamy dwie jakby linie czasowe. Pierwsza to jest z kiedyś, a druga jest z teraz. Kiedyś to jest moment, gdy nasza główna bohaterka poznaje się ze swoim przyszłym mężem, Grahamem. A ta perspektywa z teraz jest w momencie, gdy oni już są pięcioletnim małżeństwem z dość dużymi problemami. I widzimy, jak to małżeństwo powoli zaczyna się rozpadać. I mamy jakby ten duży kontrast, wiecie, początek związku, skowronki, stokrotki, miłość, wielka serduszka, po prostu wszystko jest wspaniałe. I perspektywę po kilku latach, gdy jednak to słońce trochę zachodzi, pojawiają się chmury i człowiek musi sobie z tym poradzić, a nie do końca wie, jak to zrobić. I tutaj nie jest ta książka na pewno idealna. Ta perspektywa z początku związku nie urzekła mnie, bo ja nie lubię takich ckliwych i słodkich historii, ale znowu ta perspektywa z teraz była strasznie bolesna. Ja gdy myślę o tej książce, mam łzy w oczach dosłownie, bo było to coś... Czemu ja zaczynam płakać? <laughs> Czemu ja zaczynam płakać? Nie wiem, co się dzieje.
Było to naprawdę takie prawdziwe i żywe i ja czułam emocje bohaterów. Ja czułam, jakbym była z nimi w tym związku i tak samo jak oni sobie z tym wszystkim nie radziła i próbowała znaleźć to światło w tunelu, którego nie było. No po prostu ta książka mnie totalnie rozwaliła i nie spodziewałam się, że da mi tyle, ile mi dała. Więc musi się tu pojawić. Bez dwóch zdań. Naprawdę wow. Aż bym ją drugi raz przeczytała, żebym znowu się w niej popłakała. Prawie wylałam kawę. A obok stoi mój telefon i książki. Aż bym ją drugi raz przeczytała, żeby mnie tak ściorała emocjonalnie. Potrzebuję książki, która mnie zniszczy. Dajcie mi taki tytuł, który mnie teraz zniszczy, przy którym będę płakać i nie będę mogła dojść do siebie. Błagam, napiszcie mi w komentarzach jakąś taką książkę. Dobra, lecimy dalej. Dalej mam tutaj książkę, która po prostu dała mi bardzo dużo rozrywki i uważam, że też się wyróżnia na tle innych książek tego gatunku. Tak też starałam się patrzeć właśnie na książki, gdy wybierałam je do tego filmu, które się wyróżniały, które mi dały więcej niż inne. I ta na pewno się do nich zalicza, czyli do Gwiazd Brandona Sandersona. I w tej historii ludzkość atakują Krelowie, czyli tacy trochę kosmici. I za obronę tej ludzkości odpowiadają piloci. I nasza główna bohaterka właśnie chce zostać takim pilotem, to jest jej ogromne marzenie, chce iść w ślady swojego ojca. Niestety za Spensą ciągnie się przeszłość jej ojca, który na końcu jakby tej swojej kariery pilota dość mocno zawiódł, przez co też jej jakby spełnianie marzeń jest utrudnione. I wiecie, widzimy tutaj taką ogromną niesprawiedliwość, bo to jest dziewczyna, która ma duże zdolności, duże predyspozycje do tego, żeby zostać tym pilotem, a jakby całkowicie zostaje to odsunięte na bok i ludzie są zaślepieni przeszłością i czymś, na co ona kompletnie wpływu nie miała. Więc to jest bardzo frustrujące w tej historii na pewno. Mamy tu różne momenty, i lżejsze, i mocniejsze, bo mocniejsze są jak na przykład są walki z tymi całymi potworami, kosmitami, brutalne. Ale są też momenty jakichś, wiecie, zwykłych szkoleń, motyw szkoły tu jest oczywiście. Różne tam sytuacje mają swoje przykre konsekwencje, więc jest tu też obecna śmierć, strata. Uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra książka. Dała mi strasznie dużo radości, rozrywki, trochę smutku, ale to wszystko było takie, nie wiem, otulające. Następnie książka, która trafi, myślę, do ulubieńców życia troszkę, czyli Lato, gdy mama miała zielone oczy Tatiany Tibulec. Chyba tak. Jest to cieniutka książeczka, która ma zaledwie chyba 150 stron i opowiada historię matki i syna. Bardzo nieidealnej relacji, w której Jest bardzo dużo nienawiści, szczególnie ze strony syna w stosunku do matki. Między innymi dlatego, że ta matka nie potrafiła do końca dać mu tyle miłości, ile powinna, ile on potrzebował. Nie spełniała dobrze roli matki. Życie naszego bohatera nie potoczyło się tak, jak on by chciał. I widzimy bardzo nieszczęśliwego człowieka, który opowiada nam o tym, jak wyglądało pewne lato, gdzie razem z mamą wyjechał na wieś jakąś we Francji, żeby z nią tam spędzić te 2-3 miesiące lata. Jest to historia strasznie smutna, przepełniona bólem, przepełniona żalem i cierpieniem, cierpieniem obu stron, cierpieniem fizycznym i cierpieniem psychicznym. Jest bardzo taka cielesna i brutalna ta książka, w takim sensie, że te słowa strasznie uderzają. Każde słowo tutaj jest po prostu tak emocjonalne. Ja nie potrafię wam tego opisać, musielibyście to sami przeczytać, ale bardzo czuć tutaj emocje, one są świetnie oddane i widzimy też jakby trochę transformację tej nienawiści w miłość, w może trochę przebaczenie, zrozumienie. Jakby tu nie da się zaspoilerować za wiele w tej historii, dlatego wam tak otwarcie o niej mówię, bo to jest po prostu jakby wiadome, co tu się wydarzy i jak się historia trochę potoczy, ponieważ nasz główny bohater analizuje jakby swoje zachowania z przeszłości, więc też mówi do nas jakby z teraźniejszości, już mówiąc nam, jak to się skończyło. Bardzo przepiękna historia, trochę przypominająca mi Bez Matek, może dlatego też tak mi się spodobała, bo jak wiecie, Bez Matek był w ulubieńcach 2021. Teraz mamy tę książkę, która zahacza o podobny temat i jest naprawdę niesamowita. Następnie książka Nigdy, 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 czyli coś, co jest tematem na pewno na czasie, ponieważ porusza temat macierzyństwa. Mamy tam główną bohaterkę, która nie chce mieć dzieci, po prostu jakby taką decyzję podjęła i tym się w życiu kieruje. Jest jej dobrze tak jak jest i razem ze swoim partnerem potomstwa nie planują mieć, ale gdzieś tam w jego głowie zaczynają się pojawiać wątpliwości, czy on na pewno nie odnalazłby się w roli ojca, może jednak. Do tego też otoczenie naszej głównej bohaterki się zmienia. Jej przyjaciółki, które kiedyś może stały trochę po jej stronie, po tej samej stronie co ona, też trochę się u nich zmienia, zmienia się ich spojrzenie na świat, na nią samą. Więc widzimy ją pośrodku tego całego chaosu, który jest związany z macierzyństwem, z rodziną, z naciskaniem społeczeństwa na to, żeby kobieta założyła rodzinę, żeby rodziła dzieci.
Różnymi głupimi pytaniami, różnymi głupimi tekstami typu, że ci się zmieni, że na pewno będziesz chciała w końcu mieć dzieci, kto się będzie tobą zajmować na starość i tak dalej. Jakby ludzie na siłę chcą w jej głowie zrodzić jakieś wątpliwości i zmienić jej zdanie, gdy to nie jest kompletnie ich sprawa. I tak jest na co dzień, tak z tym się wiele kobiet spotyka. I to jest przerażające. Przerażający jest ten nacisk na założenie rodziny, na ten obraz idealnej rodziny z mężem, żoną i dziećmi, gdy nie każdy tego chce, nie każdy tego potrzebuje. I jakby ludzie nie szanują tego, że ktoś może mieć inne zdanie niż oni i trochę odstawać od reszty. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawa perspektywa, bardzo takie świeże i dobrze oddane spojrzenie na całą sytuację. Tak, uważam, że to jest bardzo ważna książka i naprawdę zrobiła na mnie wrażenie. Następnie mam książkę Wiesława Myśliwskiego, czyli Ucho igielne. Wiecie, że ja twórczość Wiesława Myśliwskiego bardzo sobie cenię, jest to jeden z moich ulubionych autorów. Może ta książka nie skradła mojego serca, tak jak Traktat o łuskaniu fasoli, ale na pewno doceniłam ją przez sam styl i to, jak Wiesław Myśliwski pisze o najprostszych rzeczach w sposób tak piękny i tak niezwykły, że mnie to zawsze będzie urzekać. I zawsze myślę jego książka, nieważne która, gdzieś tam zrobi na mnie wrażenie, chociażby przez właśnie sam styl tego autora. Tutaj też mamy książkę o życiu, tutaj też mamy książkę o przemijaniu. Mocno skupiamy się na młodości, na starości, na momencie, gdy młodość i starość gdzieś tam się ze sobą spotykają. Tutaj w tej książce mamy trochę taką dziwną, mieszaną narrację, bo nasz główny bohater opowiada nam historię z perspektywy osoby młodszej i z perspektywy osoby starszej. Przez co wydaje mi się ta książka trochę trudniejsza niż na przykład Traktat o łuskaniu fasoli, który był czystym monologiem. W tej potrzebowałam trochę więcej skupienia. Po prostu nasz bohater snuje taką opowieść o życiu, o przemijaniu, o pamięci, po prostu o losie człowieka, o różnych relacjach i rzeczach, które w życiu nam towarzyszą na co dzień. Jest to takie gdybanie nad życiem, czyli coś, co jak wiecie, już tutaj padły te słowa, uwielbiam, więc to też mi się bardzo podobało. Następnie książka, która na pewno trafi do ulubieńców mojego życia, ponieważ wyróżnia się na tle wszystkich książek, jakie przeczytałam, czyli Kwiaty dla Algernona, autora, który napisał książkę Człowiek o 24 twarzach, który jest jednym z moich ulubionych z gatunku non-fiction, więc przypuszczałam, że ta może mnie urzec też i tak się stało. Poznajemy tutaj 32-letniego Charliego, który jest niepełnosprawny intelektualnie, ma bardzo niski iloraz inteligencji i od zawsze, wiecie, tam gdzieś tam odstawał od swoich rówieśników, był trochę inaczej postrzegany, inaczej traktowany niż reszta, przez to, jaki był. I może jakby on całkowicie zmienić swoje życie, ponieważ może być poddany pewnej operacji, która ma właśnie zwiększyć jego iloraz inteligencji. I jak się możecie domyślić, tej operacji zostaje poddany. I później widzimy właśnie jej skutki i konsekwencje. Co ważne, jest on pierwszym człowiekiem, który jakby przechodzi taką operację, więc nikt nie wie, jak on na nią zareaguje, jak długo jakieś tam efekty mogą się utrzymywać. A sam Algernon tytułowy to jest mysz, która też została czemuś takiemu poddana i zwiększył się właśnie iloraz inteligencji i na początku Charlie zaczyna z nim trochę rywalizować, ta mysz jest od niego mądrzejsza i on to widzi i go to frustruje. I widzimy po prostu, jak życie Charliego się zmienia po tej operacji, gdy on staje się trochę innym człowiekiem. Widzimy, jak powoli uświadamia sobie niektóre kwestie, uświadamia sobie to, jak naprawdę świat wygląda, jak tak naprawdę ludzie go postrzegają. Gdy na przykład kiedyś myślał, że gdy ktoś się z niego śmieje, to się po prostu do niego uśmiecha, bo jest szczęśliwy. Później sobie zdał sprawę, że tak naprawdę to nie jest nic dobrego i nie jest nic miłego. Więc widzimy tak naprawdę człowieka, który trochę uczy się na nowo życia i patrzy na niego z bardziej takiej świadomej perspektywy. Nie zawsze jest to czymś dobrym. Ta książka jest przepełniona smutkiem, cierpieniem, niezrozumieniem i jest tak dobrze napisana. Chociażby te fragmenty naukowe są bardzo przystępne, ale w tym wszystkim takie pełne. Strasznie mi się podobała, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Oczywiście przez początek było mi ciężko przebrnąć, bo na początku Charlie pisze dziennik, żeby nauczyć się poprawnie pisać. I ten dziennik jest z błędami, więc te zdania są często nielogiczne, pełno tu literówek, a ja mam dysleksję, więc ja sama jakby często źle czytam jakieś słowo, a gdy ono ma jeszcze literówkę, bądź jest całkowicie źle napisane, no to jest to ciężki orzech do zgryzienia. Ale ogólnie książka fenomenalna. Okej, jednak policzyłam i tych książek było 11 chyba. Mam nadzieję, że dobrze policzyłam. Więc prawie się zmieściłam w tych 10. Mogłabym tu dać też książki, które dały mi też dużo rozrywki, jak na przykład Ukochane dziecko, Wróć przed zmrokiem, czy Targ mięsny, który też bardzo mi się podobał, ale po prostu tego nie czuję. Więc dałam te, które były przywołane przez moje serce i moją głowę. Tak, dajcie mi koniecznie znać, jakie były u Was najlepsze książki w zeszłym roku. Czy czytaliście któreś z tych, które tu pokazywałam, albo czy planujecie przeczytać. Wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem. Cześć!